Witam wszystkich po kilku dniach, a dopiero po kilku dniach dlatego, że sobie przez ten czas zrobiłem małe rozeznanie na temat tego sprzętu. Wiem, że miałem się odezwać, kiedy będę miał już tą Flexi tasiemkę naszego ekranu, no ale po rozeznaniu się w temacie trochę mi się rozjaśniło. Wyszło tak, że prawdopodobnie uszkodzony jest cały układ optyczny tu w tym aparacie, dlatego sypało się tyle błędów, dlatego aparat nie do końca chciał się uruchomić tak jak powinien. No, więc dotarł nowa nówka sztuka, jeszcze nawet nie otwierany. Sam jestem ciekawy, co tutaj jest, jak on wygląda, czy faktycznie jest nowy. Tutaj w pudełku tym małym zabezpieczenie takie średnie, bym powiedział. W takiej folijce, no to tak, no różnie się może wydarzyć. Faktycznie jak nowy. Nie ma do czego się przyczepić. Dobra, pokażę wam, ile mnie to kosztowało. Pewnie bylibyście ciekawi. Tak to wygląda. Wystawionej za 149 funtów. Sprzedawca zaakceptował moją ofertę 127 funtów, także zawsze trochę taniej. Też nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. No ale za nowy wygląda na oryginał. No i mam nadzieję, że to jest problemem niedziałania całego aparatu, że faktycznie to jest problem. No ale za chwilę go wymienimy i zobaczymy. No, także tutaj tyle za niego zapłaciłem. Tak to wygląda. A teraz wracamy do wymiany. Gdy mi się trochę rozjaśniło, że jednak tutaj w tym sprzęcie problemem będzie prawdopodobnie układ optyczny, to po prostu wyciągałem ten układ optyczny kilka razy, kilka razy go rozbierałem na części pierwsze. Znalazłem oczywiście problem wewnątrz tego obiektywu. Problemem okazała się soczewka tutaj z przodu, ta pierwsza, i właśnie w niej był problem. Tak jak wspominałem ostatnio, ten aparat jest prawdopodobnie po upadku, no i to by się zgadzało, ponieważ ta soczewka, obudowa tej soczewki ostatniej się była rozpięta, zatrzask się wypiął, no i się po prostu poprzesuwały tam różne części w środku. Ja to złożyłem, próbowałem to w jakiś sposób reanimować, ale jest tak skomplikowany układ tutaj optyczny, że prawdopodobnie coś zrobiłem źle i aparat nie może skalibrować tej optyki, nie może się zinicjalizować w żaden sposób.
Więc się poddałem. W fabrykach robią to jakieś roboty. Roboty mają tolerancję co do tysięcznych milimetra. Wiedzą dokładnie, w których miejscach te optyki mają być umieszczone. No ja nie bardzo. Jestem w stanie to zweryfikować przy składaniu. Podobno tam jakieś znaki są, oznaczenia, jak to powinno być zrobione. No ale ja nie wnikałem aż tak bardzo. Nie wiedziałem nawet, że takie znaki są. Po pierwszej próbie rozłożenia tego na części pierwsze, później po złożeniu tego z powrotem, mimo to nie chciało to ruszyć, poddałem się. Jak się trochę rozeznałem, dowiedziałem się, że to właśnie roboty składają, to stwierdziłem, że ja nie będę w stanie tego złożyć tak jak robot to robi. No i dałem sobie spokój. No i teraz sobie porównamy nowy i stary. No ja tu nie widzę żadnych różnic. Ta nowa optyka jest no identyczna, jak oryginalna, wyjęta z obudowy. Trafił się chyba godny polecenia sprzedawca, który faktycznie sprzedaje oryginalne części. No i teraz tak, trzeba przerzucić sobie sensor.
Jeszcze tylko guziki podpiąć, zasilanie i sprawdzamy, czy to działa. Zasilanie, cyk. Tutaj zasilanie, cyk. Teraz pytanie, czy coś będzie widać. Ja widzę, pyta się o zegarek. O, wy też widzicie. No nic, ustawimy sobie najpierw te wszystkie rzeczy, co oni chcą w tym aparacie, żeby były ustawione. U mnie jest 19:40 w tym momencie. 2025. Ok. Oczywiście krzyczy, że nie ma karty pamięci. No słuchajcie, wszystko działa. No obiektyw działa, wszystko jest tutaj od strony mechanicznej cacy. Wreszcie mamy ustawione tak, jak powinno być. Spróbujemy sobie potestować jeszcze jakieś opcje.
Ok. No dobra, kamera chyba się nauczyła używać tego obiektywu. Jestem zadowolony, ponieważ w tym momencie obiektyw od mojej stacji jest jakieś 20 cm i nawet ładnie to pokazuje. Dałem Wam teraz na blat. A właśnie, mogę Wam pokazać, którego sprzętu używam do nagrywania filmów dla Was. To jest taka kamerka z firmy Logitech. Jest ona jakaś Full HD z bajerami, z różnymi takimi rzeczami, ale no po prostu jakość jest taka, jaka jest. Szukałem lepszej jakości. Dajcie znać, jak widzicie, która kamerka lepiej według Was nagrywa. Tu w prawym dolnym rogu ekranu jest Lumix FZ330, a na pełnym ekranie w tym momencie jest ta wspomniana wcześniej Logitech Full HD. No wydaje mi się, że Lumix robi lepszą robotę. Więc tak, jest kolejny sukces. Trafiona usterka. Okazało się, że uszkodzony jest obiektyw. Jak mi się uda, wrzucę Wam przebitkę, jak wyglądała ta obudowa soczewki, która się rozpięła. Więcej zdjęć nie robiłem w trakcie rozbierania i montowania tego układu optycznego. Byłem po prostu już zmarnowany tym, że to nie wychodzi tak, jak powinno i nawet nie miałem czasu myśleć o robieniu zdjęć. Zrobiłem tylko jedno tej soczewki, która się właśnie rozpięła. Najważniejsze, że po założeniu nowej optyki wszystko działa tak, jak powinno. Teraz dopiero mogę myśleć o zakupie tasiemki do wyświetlacza, montażu tego na gotowo. Także teraz na pewno tak zrobię, że któregoś dnia zakupię tasiemkę, zmontuję to wszystko w całość. Jak będzie już to wszystko zmontowane, to będę mógł używać tej kamery do nagrywania filmów, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. W tym momencie obiektyw jest od przedmiotu jakieś 3 cm i wszystko pracuje tak, jak powinno. Także na ten moment kończymy i widzimy się w przyszłych nagraniach. Także do następnego.